Chłopcy i dziewczęta, chwalcie imię Pana. To zaproszenie, to wezwanie jest skierowane do młodych, no bo dzisiaj obchodzimy uroczystość świętego Stanisława Kostki, młodego człowieka, młodego mężczyzny, który tak szybko dorósł i już dojrzał do świętości, do chwały ołtarzy, do życia wiecznego. Dlatego chcemy Pana Boga przede wszystkim wychwalić, ale także zaprosić innych, aby przyłączyli się do tego chwalenia. Refren wyróżnia chłopcy i dziewczęta, czy chłopców i dziewczęta. Natomiast jeden z wersów psalmu mówi: młodzieńcy i dziewczęta, starcy i dzieci, niech imię Pana wychwalają. Razem, nie osobno. Jakże ważne spostrzeżenie, jakże ważny wniosek dzisiaj, aby wszystkie pokolenia razem wychwalały Pana Boga. Nie każde oddzielnie, ale razem. To znaczy, aby poszczególne pokolenia dawały sobie nawzajem przykład, także w wychwalaniu Pana Boga. Nie trudno jest dostrzec dzisiaj, że młodzi dają taki przykład również starszym w wychwalaniu Pana Boga. Ale także i starsi dają przykład młodszym. Każdy ten przykład daje na swój sposób. Jakże ważne, aby poszczególne pokolenia uznały, zaakceptowały ową różnorodność wychwalania Pana Boga, a także różnorodność dawanego sobie nawzajem przykładu.